Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Marcin Modrzejewski, przewodniczący Rady Powiatu Kościerskiego, z którym rozmawia Kuba Kaługa. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy.
No właśnie, przewodniczący w stanie przejściowym, można powiedzieć.
No, w stanie przejściowym tak bym tego nie określił, bo tutaj nie ma żadnej inicjatywy ze strony Rady, która zmierzałaby do tego, żeby dokonać takiego odwołania. Oczywiście, jeżeli Rada swoją większością taką decyzję podejmie, no to ja to najzwyczajniej w świecie uszanuję. Aczkolwiek ta procedura, którą wszczęła pani wojewoda, rozumiem, że o tym będziemy rozmawiali, ona nie dotyczy funkcji przewodniczącego, tylko mandatu radnego.
Ona dotyczy, tak jest, mandatu radnego, ale siłą rzeczy, gdyby pan stracił mandat radnego, to automatycznie nie będzie pan przewodniczącym Rady Powiatu Kościerskiego, ale dobrze.
Naturalnie, nie da. To jest oczywiste.
Wyjaśnijmy po kolei słuchaczom, o co chodzi tak naprawdę i, i co się dzieje, bo nie ma rzeczywiście inicjatywy ze strony Rady, jest wniosek pani wojewody pomorskiej Beaty Rutkiewicz, wniosek dotyczący wezwania Rady do wygaszenia pana mandatu.
To jest rzeczywiście pani wojewoda najpierw poprosiła Radę Powiatu o wyjaśnienie. My powołaliśmy komisję, która tą sprawę gruntownie wyjaśniła. Sprawa została zainicjowana przez grupę radnych pod przywództwem pana Zdzisława Czuchy. Ta grupa kwestionuje to, że otrzymałem dwie dotacje na utworzone stanowiska pracy, refundacja wyposażenia stanowiska pracy. To są umowy, jedna z tych umów została podpisana jeszcze w poprzedniej kadencji, druga umowa została podpisana dwa dni po zaprzysiężeniu, czyli, czyli stosunkowo e, świeżo zaraz po, rozpo, po rozpoczęciu.
Czyli cała procedura, jak rozumiem, przyznawania tych dotacji odbyła się przed tą kadencją.
Jeszcze przed tą kadencją się. Tak, tak, tak. Ale to nie jest jakby, to nie ma, to nie ma znaczenia dla mnie.
Ale to nie ma znaczenia, bo, bo radnym pan był też w poprzedniej kadencji, prawda? Mhm.
Oczywiście, aczkolwiek tamtego mandatu no, nie da się już wygasić.
Tamten się wygasił automatycznie, tak.
E, jednym zdaniem odniosę się do tego wezwania, o którym tutaj mówimy. Ono moim zdaniem jest, nie boję się tego stwierdzenia, bardzo niskiej jakości merytorycznej. Pani wojewoda w swoim piśmie odnosi się tutaj do informacji, które rzekomo uzyskała od starosty Sztumskiego. Nie wiem, co starosta Sztumski miałby do tego.
No właśnie chciałem pana zapytać też o to, jaka jest rola starosty Sztumskiego w całej tej sprawie.
Nie mam zielonego pojęcia. O to trzeba pytać osobę, która podpisała to wezwanie, czyli panią wojewodę. Skądinąd w tym wezwaniu nie ma ani słowa na temat stanowiska Rady Powiatu Kościerskiego. Nie ma ani słowa na temat tych wyjaśnień, tylko jest powołanie się na wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego, który dotyczy PFRON-u, czyli Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a nie Funduszu Pracy. A tutaj różnice są moim zdaniem no, zasadnicze, fundamentalne.
Dobra, to spróbujmy to wyjaśnić po kolei idąc.
Działalność gospodarczą pan prowadzi. Oprócz tego, że jest pan radnym, rozumiem, no z czegoś pan żyje na co dzień.
Prawie od piętnastu lat, tak.
I czego ta działalność dotyczy?
Zarządzania nieruchomościami. Zajmujemy się przede wszystkim zarządzaniem nieruchomościami. No i w związku z tym, że ta działalność się rozwija, zatrudniam też nowych pracowników. Na wypo- Złożyłem
I złożył pan wnioski, jak rozumiem, do Powiatowego Urzędu Pracy o dotowanie czego?
wyposażenia, o refinansowanie wyposażenia stanowiska pracy na nowo utworzone stanowiska. Chciałbym z całą mocą podkreślić, że Fundusz Pracy, z którego skorzystałem, on w czternastu procentach faktycznie jest majątkiem powiatu, ale to jest tylko i wyłącznie ten zakres, który zgodnie z decyzją Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej przeznaczany jest na wynagrodzenie pracowników Powiatowego Urzędu Pracy. Pozostały zakres, i tu jest jednoznaczne stanowisko ministerstwa, nie jest, pozostały zakres Funduszu Pracy nie jest majątkiem powiatu. I w tej kwestii mamy jednoznaczne stanowisko ministerstwa, ministerstwa, które wchodzi w skład rządu Donalda Tuska, którego przecież przedstawicielem jest pani wojewoda.
No właśnie, bo to jest...
Więc tak naprawdę pani wojewoda swoim stanowiskiem, swoją decyzją kwestionuje to, co y, ustaliło i stwierdziło ministerstwo. Więc moim zdaniem jest tu daleko idąca niespójność.
No ale ministerstwo nie...
Mogę panu redaktorowi to stanowisko ministerstwa przekazać. Ono, ono jest jednoznaczne.
Położy pan tutaj, ja sobie potem na to, na to spojrzę, ale ministerstwo nie odnosiło się bezpośrednio do pana sprawy przecież.
Ono mówi o tym, że to, z czego odnosiło się bezpośrednio właśnie do mojej sprawy, bo takie pytanie zostało do ministerstwa po prostu skierowane. Więc nie, nie, przez Powiatowy Urząd Pracy.
Przez panią wojewodę? W pana sprawie? Aha.
I to jest odpowiedź na, dokładnie na tą sytuację, z którą mamy tutaj do czynienia.
Czyli zanim Powiatowy Urząd Pracy udzielił panu dotacji, to pytał o to w ministerstwie?
Nie, nie, nie.
O pana przypadek? No właśnie.
Powiatowy Urząd Pracy zadał to pytanie bodaj w maju tego roku, w momencie, kiedy te kontrowersje zostały, że to tak określę, wzbudzone przez tą grupę radnych, czyli wtedy, kiedy ta sprawa wybuchła, w ramach wyjaśnienia Powiatowy Urząd Pracy zadał takie pytanie, uzyskał jednoznaczną odpowiedź i ta odpowiedź wraz z tym całym wyjaśnieniem została do pani wojewody przesłana.
Mhm. Ale ministerstwo nie odnosiło się do tego, czy pan naruszył, czy, czy nie naruszył przepisu.
Ale fundamentem naruszenia tych przepisów jest to, czy Fundusz Pracy jest mieniem powiatu, czy nie.
Tylko... Mhm.
Bo mówimy tutaj o prowadzeniu działalności na mieniu powiatu. I tutaj
Dobra, to ja bym chciał, przepraszam, żeby też słuchacze wiedzieli, przeczytać ten przepis dokładnie.
jasne.
Yy, artykuł dwudziesty piąty. Radni nie mogą prowadzić działalności gospodarczej na własny rachunek lub wspólnie z innymi osobami z wykorzystaniem mienia powiatu, w którym radny uzyskał, w którym, w którym radny uzyskał mandat, a także zarządzać taką działalnością lub być przedstawicielem.
I dokładnie tutaj, przepraszam, że panu wtrącę, trafił pan w sedno. Z mieniem powiatu.
To już jakby też istotne, ale, ale to tylko uzupełnienie.
Ale oczywiste, w jakimś sensie oczywiste.
Tak, tak. No więc yy, jest tu napisane, że radni nie mogą prowadzić działalności gospodarczej na własny rachunek lub wspólnie z innymi osobami z wykorzystaniem mienia powiatu poniżej jakiegoś tam procenta na przykład.
Nie, nie, jest, nie, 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 o czymś, o czym innym tutaj mówimy.
Pytanie jest... Mhm, tak.
Bądźmy precyzyjni. E, To, o czym mówię, Fundusz Pracy w czternastu procentach jest mieniem powiatu, a w pozostałej puli w ogóle nie jest mieniem powiatu. A to, z czego korzystają przedsiębiorcy, taki, tacy jak ja, to jest, to jest ta pozostała pula. Rozumie pan redaktor, o czym mówię? Rozumiecie państwo? Tu, tu jakby sedno jest takie, że to może to trudno wytłumaczyć, ale Fundusz Pracy w tej kwestii, w której przedsiębiorcy, którzy tworzą w pocie czoła, nie boję się tego stwierdzenia, nowe miejsca pracy, e, dają e, pracę bezrobotnym i mają prawo do refinansowania wyposażenia takiego stanowiska pracy, e, to nie jest majątek powiatu, to nie jest mienie powiatu. I tutaj opinie prawne w tej kwestii są jednoznaczne. Jeżeli
No ale ja zapytałem też o tę opinię prawną i w Urzędzie Wojewódzkim mi przedstawiono taką opinię prawną w, w, w oparciu,
dotyczącą PFRON-u, tak? Bo, bo, bo to jest dotyczącą PFRON-u, a nie Funduszu Pracy. Bądźmy tutaj, bądźmy tutaj precyzyjni.
w oparciu o którą pani wojewoda to pismo skierowała.
Pani wojewoda odnosi się do jakiegoś stanowiska starosty sztumskiego, odnosi się do stanowiska Rady Powiatu Kościerskiego, ale potem już w ogóle się do tego w, dal, w dalszej części tego pisma nie ma o tym ani jednego słowa. Jest tutaj tylko i wyłącznie wyrok N S A, który dotyczy w moim odczuciu zupełnie innej sprawy. Krótko, żeby podsumować ten temat, środki Funduszu Pracy nie stanowią dochodu powiatu, nie są ujęte w uchwale budżetowej powiatu, nie są zarządzane przez Radę Powiatu ani przez Zarząd Powiatu, nie podlegają kompetencji uchwałodawczej czy kontrolnej Rady Powiatu. To są środki wydatkowane w opinii w oparciu o odrębne procedury rządowe, czyli tak naprawdę tutaj Powiatowy Urząd Pracy wypełnia zadania zlecone. My do tych pieniędzy jako Rada Powiatu nic nie mamy.
Ale można zapytać jeszcze inaczej.
Proszę.
Czy ktoś spoza powiatu kościerskiego mógłby sięgnąć po te środki?
Każdy przedsiębiorca, który spełnia warunki określone w tej procedurze, może po te środki bez najmniejszego problemu, panie redaktorze, sięgnąć.
Ale z powiatu kościerskiego.
A ten, kto jest spoza powiatu kościerskiego, może po takie same środki w swoim powiecie sięgnąć.
W swoim powiecie.
Ot i wszystko. Więc każdy, kto tworzy miejsca pracy, ja może powiem teraz coś takiego,
Ja rozumiem, że logika tego jest taka, przepraszam, że te środki mogły trafić na, do jakiejś działalności w powiecie kościerskim, a trafiły do pana po prostu, więc...
dokładnie, mogły trafić, inaczej to ujmę, do każdej działalności, która spełniłaby określone wymagania. Ja powiem może coś niepopularnego, tak, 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 tak to troszeczkę ujmę, że, że oczywiście ja nie jestem przyspawany do mandatu radnego. To, to nie w tym, nie, nie w tym rzecz, zupełnie.
To o tym, o tym za chwilę jeszcze, tak. Mhm.
Jakby to, to jakby kwestia jest taka, że każdy przedsiębiorca ma prawo do prowadzenia swojej działalności gospodarczej. Ja życzę każdemu urzędnikowi, również pani wojewodzie, żeby poszedł na swoje, zatrudniał pracowników, wziął na siebie też ten ciężar płacenia podatków z własnej kasy.
Jeżeli płacę podatki, to mam prawo też do korzystania z tego, co mogę dostać w zamian. Idąc tym tokiem myślenia pani wojewody, to przepraszam bardzo, środki takie jak pięćset plus, kiedy były dysponowane przez gminne ośrodki pomocy społecznej, idąc tym tokiem myślenia, trzeba by wygasić mandaty wszystkich radnych, którzy z tego skorzystali.
Którzy mieli dzieci, tak?
No, na miłość boską uważam, że to jest pewnego rodzaju no, daleko idące uproszczenie i absolutnie nie powinniśmy się tym kierować.
Mhm.
Skądinąd, pani wojewoda, w innych przypadkach, gdzie radny konkretnej gminy realizował zadanie publiczne na zlecenie gminy jako podwykonawca, odmawiała wygaszenia mandatu. Czyli mam wrażenie, że tutaj nie wszyscy są traktowani.
A jest pan w stanie podać konkretny przykład taki?
Jestem, ale nie na antenie, bo nie chciałbym tutaj nikogo e, zrazić do swojej skromnej osoby. Ujmę to w ten sposób, że e, ten przepis jest przez panią wojewodę interpretowany zbyt szeroko. E, Interpretacje prawne tutaj muszą być jednoznaczne i niestety ten przepis jest traktowany uznaniowo. Są lepsi i gorsi. Pewnie jest, no pewnie jest zamówienie polityczne na to, żeby mnie pozbawić tego mandatu.
Pan się czuje gorszy? No właśnie o to chcę pytać. Jakie jest drugie dno tej sprawy? Bo też w pana wypowiedziach, choć pan się tak szeroko nie odnosił do niej, to chyba pierwsza okazja, kiedy pan może o niej opowiedzieć tak, tak szeroko, ale sugerował pan, że jest jakiś wymiar polityczny też, że to są osobiste pewne sprawy.
Znaczy, no nie jest, nie jest tajemnicą, że stoi za tym radny Zdzisław Czucha, który na pierwszą sesję Rady Powiatu w tej kadencji przyszedł w przekonaniu, że dysponuje stabilną większością i że będzie w stanie wybrać starostę, zarząd, prezydium w takim składzie, że będzie mógł sobie ciągnąć z tylnego siedzenia za sznurki.
Pan jest politykiem Platformy Obywatelskiej. Pana kolega, o którym pan mówi?
Również, tak, tak.
Też.
I mamy te same korzenie polityczne, ale tutaj Platforma w powiecie kościerskim jest, tak bym to określił, silnie podzielona. Od lat prowadzona w ten sposób, żeby, żeby nikt się nie wybił, żeby nikt nie zaszkodził tej pozycji polityka. Nie boję się tego stwierdzenia.
Czyli to wewnątrzpartyjne rozgrywki.
Można to tak określić. To chodzi o to, żeby mnie pozbawić mandatu, bo, bo jestem przeszkodą do tego, żeby ktoś sobie zbudował większość według własnego uznania. Mhm. Ja tutaj byłbym spokojny, bez względu na to, czy ja będę radnym, czy nie. Myślę, że radni powiatu kościerskiego to są ludzie na tyle rozsądni, że akurat tej konkretnej osobie nie pozwolą na to, żeby sterowała ich decyzjami.
Trzymając się jeszcze tego wniosku, on został skierowany z dniem piątego sierpnia tego roku do, do Rady.
Tak jest.
W ciągu trzydziestu dni, zgodnie z przepisami, Rada powinna się tym wnioskiem zająć. Najbliższa sesja dwudziestego siódmego sierpnia wypada. Znajdzie się ten wniosek w porządku obrad?
Panie redaktorze, tak naprawdę radni powiatu kościerskiego już dwukrotnie zajmowali się tą sprawą.
Tą sprawą, ale nie wnioskiem wojewody.
Nie wnioskiem wojewody, ale pismem wojewody z prośbą o wyjaśnienie. Przypomnę raz jeszcze, najpierw radni powiatu kościerskiego na sesji zwołanej Z inicjatywy grupy pana Zdzisława Czuchy nie podjęli uchwały o wygaszeniu mandatu, a później podjęli uchwałę o braku podstaw do wygaszenia mandatu na podstawie prac komisji, specjalnej komisji doraźnej, która została powołana, która te kwestie zbadała i te wszystkie dokumenty potem do pani wojewody wysłała, tylko niestety nikt się nad nimi nie pochylił.
Stąd potem konsekwencją jest ten wniosek pani wojewody, który trafia, trafia do Rady.
No nie, ten wniosek nie jest konsekwencją, bo w tym wniosku nie ma ani słowa o pracy komisji, o tych argumentach, które tam zostały poruszone.
No ale taka jest procedura też, tak? Ale taka jest, chodzi mi o to, że taka jest procedura, tak? To znaczy, kiedy Rada nie wygasi mandatu, a wojewoda widzi podstawy do tego, żeby wygasić, no to kieruje taki wniosek, takie wezwanie, tak.
Tak. No to ja mam, ja mam pełne prze, ja mam pełne przekonanie, że pani wojewoda będzie do tego zmierzać i po prostu po tych trzydziestu dniach wygasi ten mandat bez względu na to, czy Rada Powiatu się tym zajmie, czy nie. Ale to jest decyzja już radnych powiatu kościerskiego.
Czyli zarządzenie zastępcze będzie wydane, tego się pan spodziewa ostatecznie.
Tak, tak sądzę.
I ono uzyska moc prawną i wtedy pan straci mandat.
Ono uzyska moc prawną w momencie, kiedy zostanie wyczerpana cała procedura.
Bo będzie się pan odwoływał od tego?
Naturalnie.
Mhm.
No dlaczego miałbym, przepraszam, ustąpić?
Dobrze, a na najbliższej sesji to się znajdzie w porządku obrad, czy nie? No bo pan ma wpływ na porządek obrad, realny, jest pan przewodniczący.
Czas pokaże. Mam porządek, mam wpływ, ale nie jestem tutaj oczywiście jedynym organem <laughs> uchwałodawczym. To, to będzie decyzja radnych, także poczekajmy.
A może jak jest tak, że pan jest też pewny, jak rozumiem, większości i stanowiska radnych w tej, w tej sprawie, no bo skoro dwa razy
Nie jestem tego pewien. Panie redaktorze, nie jestem tego pewien. Nawet jeżeli radni dwukrotnie zajmowali się tym tematem, mają prawo do zmiany zdania i ja to szanuję, nie mam z tym kłopotu.
mogą zmienić zdanie? Mhm. Albo chodzi mi o to, że może trzeba po prostu poprosić radnych, żeby się tym wnioskiem zajęli i, i, i zobaczyć, co powie rada i będzie pan wtedy mniej obarczony pewną kontrowersją jakby, tak?
Przedyskutujemy to na pewno. To, to ja, tymi słowami to... Pro, proszę, proszę mnie dobrze zrozumieć, ja nie unikam odpowiedzi, ale pozostawiam tą decyzję radnym. Więc przedyskutujemy to, omówimy w szerszym gronie i wtedy podejmiemy decyzję, czy po raz trzeci będziemy się tym zajmować, czy, czy po prostu uznamy, że tą decyzję już podjęliśmy. Myślę, że to, myślę, że, myślę, że to jest temat w dużej mierze zastępczy.
To w zasadzie nie wiadomo.
Tak jak powiedziałem, no, gdybyśmy chcieli w ten sposób interpretować ten przepis tak szeroko, to naprawdę trzeba by pozbawić wielu osób mandatów. A tak puentując, ujmę to w ten sposób, że sa,
Czyli w każdej sytuacji, kiedy, kiedy powiat jakieś zadania własne, znaczy zadanie zlecone, przepraszam, zadanie zlecone realizował i, i
w bardzo wielu... A to nie jest zadanie własne, właśnie to nie jest. To jest tak, tak, tak. E, tak na, na wyższym poziomie ogólności, jeżeli pan redaktor pozwoli, ja uważam, że samorząd dawno stał się takim, takim gremium mało atrakcyjnym dla przedsiębiorców. Dla mnie osobiście pełnienie funkcji publicznej, sprawowanie mandatu radnego to jest, tak powiem, no, no, ogromny zaszczyt, wielka przyjemność, ale to nie jest być albo nie być. To, co, to, co robię zawodowo, daje mi dużą niezależność, poczucie wolności i Mogę, mogę sprawować tą funkcję publiczną, nie muszę, ale w szerszym ujęciu tego typu działania, jakie podejmuje pani wojewoda, zniechęcają moim zdaniem jednoznacznie przedsiębiorców do tego, żeby angażować się w to życie publiczne.
I po części pan...
A, a moim skromnym zdaniem naprawdę przedsiębiorców w wielu radach, radach gmin, powiatów po prostu brakuje.
Tak. Musimy już kończyć, bo czas nieubłagany, ale chcę o jedną rzecz zapytać teraz trochę teoretyzując. Załóżmy, że to pójdzie tak, jak pan to przewiduje, to znaczy, że i tak będzie wydane zarządzenie zastępcze wojewody i pana mandat zostanie wygaszony. Wtedy pan nie będzie radnym, zniknie pan z Rady Powiatu.
Prawomocnie dopiero po decyzji sądu administracyjnego.
To jest długa droga, ale załóżmy, że tak może, że tak może być.
Tak, tak, tak.
Zdecyduje się pan jeszcze na start w wyborach samorządowych kolejnych w przyszłości?
Panie redaktorze, gdyby pan mnie tak jednoznacznie pytał.
Ja tu nie jestem od, łat- od łatwych pytań, panie przewodniczący.
Nie, to, to, jest, to jest bardzo łatwe, to jest bardzo łatwe pytanie. Czy się zdecyduje, czas pokaże. No, w polityce nigdy nie mów nigdy, no więc jakby na pewno nie interesuje mnie w, w gremiach samorządowych, żeby pełnić jakąkolwiek funkcję etatową. Czy, czy ja się zdecyduję, czy wyborcy zdecydują, że moje doświadczenie w jakikolwiek sposób może się przydać. Moim zdaniem w radach gmin czy powiatów zdecydowanie brakuje nie tylko przedsiębiorców, ale zdecydowanie brakuje ludzi młodych. Myślę, że też, też przychodzi czas na taką zmianę pokoleniową. Tu raz jeszcze odniosę się do, do pana Zdzisława Czuchy, którego karta moim zdaniem dawno jest zgrana, powinien ustąpić miejsca jako emeryt ludziom zdecydowanie młodszym. Za chwilkę przyjdzie czas też na to moje pokolenie, żeby ono, mówiąc krótko, zrobiło miejsce dla następnych.
To tutaj się zatrzymamy w tej rozmowie i zrobimy miejsce dla następnych. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
Gość Radia Gdańsk.